Shalom, witam Was, może nie z noworoczną, ale prawie z noworoczną kawką, moi drodzy. 8 stycznia 2023 w tym roku pierwszy raz nagrywamy. Dzisiaj, moi kochani, mamy święto Chrztu Pańskiego, więc taki ważny dzień dla nas, przede wszystkim dla nas, by sobie przypomnieć może nasz chrzest, kiedy zostaliśmy ochrzczeni. Ciekawe, czy pamiętacie, kiedy zostaliście ochrzczeni. Ja nie pamiętam, ale ze źródeł moich rodziców wiem, kiedy to było, a więc znam datę swojego chrztu. Ciekawe, czy wy znacie datę swojego chrztu? Jak nie, to zapytajcie albo poszukajcie gdzieś może w pamiątkach. Dawniej dawali pamiątki takie, dzisiaj też dają, ale chyba nie wszędzie. Pierwszy raz się w tym roku widzimy, a więc też Wam chcę na ten nowy rok złożyć życzenia na początku samym. Byście wzrastali w łasce u ludzi, u Boga, by Bóg obdarzył Was swoimi darami, swoimi charyzmatami, by Duch Święty Was prowadził, Matka Boża, by Was chroniła przed wszelkim złem i byście jako dzieci Boże, bo jesteśmy ochrzczeni, jesteście ochrzczeni, jako dzieci Boże byli świadkami w tych dzisiejszych czasach, świadkami Chrystusowymi. A więc bądźmy napełnieni Duchem Świętym, poruszajmy się w Jego namaszczeniu, w Jego błogosławieństwie i tym błogosławieństwem dzielmy się z tymi ludźmi, których będziemy w tym roku spotykać na swojej drodze. Tych ludzi, którzy są dla nas dobrzy, ale może tych, którzy nam źle życzą, którzy są jacyś źle, wrogo nastawieni do nas, tym bardziej im błogosławmy. Błogosławmy, módlmy się za nich. I tego Wam życzę, by ten rok był przepełniony miłością, radością, Bożą radością, Bożą miłością. I ta Boża miłość, ta Boża radość niech się przez Was wylewa na innych. Amen. I zapraszam Was do Słowa Bożego. Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął. On przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, nie podnosił głosu, nie da słyszeć krzyku swego na dworze, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knota. On rzeczywiście przyniesie prawo.
Nie zniechęci się ani nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Ja, Pan, powołałem cię słusznie, ująłem cię za rękę i ukształtowałem. Ustanowiłem cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Pan ześle pokój swojemu ludowi. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę, oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański, Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny, głos Pana pełen dostojeństwa. Zagrzmiał Bóg majestatu, a w Jego świątyni wszyscy mówią chwała. Pan zasiadł nad potopem, Pan jako król zasiada na wieki. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr przybył do domu setnika Korneliusza w Cezarei, przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja. Otwarło się niebo i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Alleluja. I słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I kochani, to są słowa, które mnie osobiście bardzo mocno dotykają. Pewnie się kiedyś z wami tym dzieliłem. Że ja kiedyś miałem po moim nawróceniu taki, może nie problem, ale jakieś wątpliwości, niedowierzania co do Eucharystii, co do ciała Pana Jezusa, co do chleba, że w tym chlebie, w tym kawałku chleba jest Pan Jezus. I będąc na rekolekcjach, miałem adorację w nocy od godziny 2 do 3. I właśnie wtedy Pan Jezus mi wszystko to rozwiał, wszelkie moje wątpliwości, <clears throat> ponieważ w tym opłatku przez godzinę widziałem twarz Pana Jezusa i właśnie ten głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I moi drodzy, to był taki bardzo ważny moment w moim życiu, po którym już nie potrzebuję jakichś nie wiadomo jakich znaków i cudów, by w to wierzyć. Po prostu miałem wątpliwości, Pan Bóg mi je bardzo szybko i bardzo mocno rozwiał właśnie przez ten cud, który sprawił dla mnie. I te słowa: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Zawsze te słowa przychodzą mi, wracają do mnie, <clears throat> gdy mam, nie wiem, jakiś swój wewnętrzny jakiś problem, jakąś swoją wewnętrzną walkę, czy coś się dzieje nie tak. To właśnie te słowa, że jestem Synem Bożym. Jestem Synem Bożym, którego Bóg umiłował, którego Bóg bardzo mocno kocha. I kochani, te słowa są o tyle dla mnie bardzo ważne, o tyle istotne i tym się dzielę z wami, ponieważ te słowa Bóg wypowiada nad każdym z nas. Ty jesteś mój syn, ty jesteś moja córka umiłowana, w tobie mam upodobanie. Kiedy? Właśnie podczas Chrztu Świętego. Kochani, wtedy, kiedy jesteśmy przynoszeni przez naszych rodziców jako małe dzieci, czy może ktoś jest starszy, czy może ktoś dorosły, przyjmując chrzest, właśnie dostaje to, że jest właśnie dzieckiem Bożym, że jest synem, że jest córką samego Boga. Że nie jestem jakiś tam, tylko mam jeszcze Ojca w niebie, Boga Ojca w niebie. I kochani, to jest bardzo ważne, byśmy nawet nad tym tekstem, może dzisiaj jak znajdziecie sobie czas, czy kiedyś jutro, czy pojutrze, czy w tygodniu, by nad tym tekstem usiąść i wejść w medytację. Może zamknąć właśnie oczy i spróbować sobie wyobrazić, że wchodzisz do tej rzeki Jordan.
I otwiera się niebo, Duch Święty wstępuje w postaci gołębicy i te słowa Boga Ojca, które nad Tobą są wypowiadane, to jest błogosławieństwo. <clears throat> Tyś jest mój syn, Tyś jest moja córka, umiłowana, w Tobie mam upodobanie. Kochani, to jest bardzo ważne, <clears throat> bo my bardzo często tą tożsamość dzieci Bożych gdzieś tracimy, o niej zapominamy. <clears throat> A objawia się ona wtedy właśnie, gdy stajemy i mamy być świadkami. <clears throat> Świadkami Ewangelii, świadkami tego, że jesteśmy dzieci Bożymi, świadkami tego, że jesteśmy ochrzczeni. Bardzo często pojawia się lęk, wstyd, co powiedzą inni, bo świat dziś jest taki, a nie inny. I my mamy stanąć i powiedzieć: jestem dzieckiem Bożym, jestem synem króla, jestem córką króla, Boga. <clears throat> I chrzest święty niesie z sobą też pewne zobowiązania. Nie wymagania, ale zobowiązania. Chrzest święty nas do czegoś zobowiązuje. Właśnie do tego, by być świadkiem tu i teraz, dziś, przez całe swoje życie. Nie, że tam nas rodzice przynieśli, to się wydarzyło i ja tego nie chciałem. Tak bardzo często teraz słyszymy, tak? Bardzo często teraz ludzie, nawet dziś powiem wam, wstałem rano po modlitwie, no gdzieś tam przeczytałem jakieś rzeczy i już jakaś następna celebrytka czy celebryta, nie będę mówił nazwiska, imiona, mówi, że u niej z wiarą to jest tak różnie, raczej nie ma wiary i ona się nie tyle, ona powiedziała, że się z Kościołem nie zgadza, ale ona tak naprawdę z Panem Bogiem się nie zgadza, bo jej przeszkadzają przykazania Boże. Nie przykazania kościelne, nawet ludzkie, tylko przykazania Boże. Ale jest ochrzczona. Bardzo często słyszymy teraz, jest modne apostazja. Ludzie się wypisują z kościoła, nie chcą mieć nic wspólnego z Panem Bogiem. Chrztu, moi drodzy, nie możemy wypisać, wymazać. Zostajesz ochrzczony. Jesteś dzieckiem Bożym. To jest teraz twoja sprawa, twoja decyzja, jaką ty podejmiesz, czy idziesz za Bogiem, czy nie idziesz, czy się buntujesz. To jest twoja sprawa. Bóg daje nam wolność. Wolność w wyborze, wolność w podążaniu i tak dalej. I czeka, czeka do samego końca na każdego z nas, byśmy się mogli zmienić, nawrócić. Ale tak jak powracając do chrztu, chrzest nas zobowiązuje. Zobowiązuje do tego, by dziś, właśnie w takich czasach, w takim miejscu, jakim jesteśmy, wstawać i mówić, kim jesteśmy. Jesteś ochrzczony? Jestem ochrzczony. To daj temu świadectwo, daj temu przykład drugiej osobie, może takiemu człowiekowi, który nie jest ochrzczony. Co ten chrzest wniósł w twoje życie? To, że zgładził grzech pierworodny. To, że stałeś się dzieckiem Bożym.
To, że masz dary Ducha Świętego, że w imię Jezusa Chrystusa możesz dziś modlić się, bracie i siostro, za swojego brata, za swoją siostrę, za swoją żonę, męża, dzieci, o uzdrowienie, o uwolnienie i Bóg to sprawi, jeśli modlisz się z wiarą w imię Jezusa Chrystusa. Bo Pan Jezus powiedział: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych. To są słowa Pana Jezusa wypowiedziane do mnie i do ciebie, do każdego z nas. A więc my mamy dary Ducha Świętego. Już na chrzcie Duch Święty właśnie w postaci tej gołębicy wstępuje na nas, wstępuje w nas. My jesteśmy świątynią Boga, świątynią Ducha Świętego. Nasze ciała są. A więc powinniśmy być przebóstwieni. I to właśnie daje nam chrzest. Otwiera nam bramy, daje nam narzędzia do tego, byśmy mogli innym służyć. Nie jakimiś swoimi darami, tylko darami, które daje nam sam Bóg, sam Bóg Ojciec. I w tej Ewangelii jeszcze jedna rzecz taka, która tutaj się nasuwa. Jezus przychodzi nad Jordan do Jana, żeby go ochrzcił. I zobaczmy, lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Zobaczmy, przychodzi mistrz do ucznia i prosi go: ochrzcij mnie. Może my mieliśmy taką sytuację, że nie wiem, nasz pracodawca albo jakiś idol przychodzi do ciebie i mówi, żebyś mu ty zrobił to, czy ty mu pomógł zrobić to, gdzie ty myślisz, że on tak naprawdę wszystko wie. Więc my często też możemy być też idolami, możemy być też jakimiś, nie wiem, szefami i właśnie w takiej pokorze, jak Pan Jezus przychodzi do swojego ucznia, poprosić go o pomoc. Może to też jest jakaś wskazówka dla nas, jako, nie wiem, dla pracodawców, pracowników, jak się zachować. Jan się wzbraniał, ale co? Ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. Ta postawa Pana Jezusa, postawa pełna pokory, ale postawa też Jana, który w tym wszystkim ustępuje i chrzci Pana Jezusa. Gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego wstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. Tak, kochani, jest przy każdym chrzcie, przy każdym z nas. My może tego nie widzimy, tego efektu. My może nawet tego nie czujemy, ale tak się dzieje. Się niebo otwiera, aniołowie się radują, wszyscy święci się radują w niebie, że jest nowy Syn Boży, jest nowa córka Boża.
która się narodził z ducha. A więc, kochani, chrzest jest czymś ważnym, ja bym powiedział czymś najważniejszym w naszym życiu, czego my rzeczywiście jako małe dzieci nie pamiętamy. Ale to jest coś najważniejsze w naszym życiu. Jesteśmy, można powiedzieć, chronieni, chronieni. Chroni nas sam Bóg przez właśnie Chrzest Święty. I w tym pierwszym czytaniu, gdzie już prorok Izajasz zapowiada to przyjście Pana Jezusa, który jak tu ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę, ukształtowałem Cię, ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, a żebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. I kochani, te słowa są też do mnie i do Ciebie, bo Bóg każdego z nas właśnie ukształtował. O każdym z nas wszystko wie. Przed założeniem świata znał nas, zna nas po imieniu, zna nasze imiona. Mamy też być światłością dla innych. Później Pan Jezus, to o czym mówiliśmy przed chwilą, mamy też otwierać oczy niewidomym w imię Jego. Mamy głosić Ewangelię. <clears throat> Mamy głosić dobrą nowinę. Mamy głosić zmartwychwstanie Pana Jezusa. On przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, nie podnosił głosu, nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knota. On rzeczywiście przyniesie prawo. Nie zniechęci się ani nie załamie, aż utrwali prawo na wieki, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Pan Jezus się nie zniechęca tym, że my dzisiaj robimy tak czy inaczej, czy tak czy inaczej postępujemy, czy tak czy inaczej żyjemy. Czeka, czeka, czeka cierpliwie. Chce dla nas pokoju. Tak gdzieś psalm nawiązuje do tego refren psalmu: Pan ześle pokój swojemu ludowi. Co my mamy robić, by się, nie wiem, przypodobać Panu Bogu, by ten pokój w nas był? Mamy oddać Bogu chwałę. Wszystko, co robimy, robić na chwałę Bożą. Uwielbiać, trwać właśnie w uwielbieniu, by nasze życie było modlitwą. Nie czasem takim klepaniem bezmyślnym jakichś modlitw. Modlitwy są bardzo ważne. Ale takim, żeby to się nie stało takim jakimś tylko rytuałem, jakąś taką rzeczą, którą muszę tam odfajkować, tylko by modlitwa była od rana do wieczora, od wieczora do rana. Wstaję rano, uwielbiam. Dzięki Ci, Panie Jezu, za tą pogodę, za te góry, za moją żonę, mojego męża, moje dzieci.
Akty strzeliste krótkie. Trwać właśnie w modlitwie, trwać w uwielbieniu Pana. Wtedy będę przepełniony właśnie tym pokojem, nawet gdy przychodzą trudności i nie jest łatwo. I to drugie czytanie, do którego tak krótko nawiążemy. Tu jakby Piotr mówi Korneliuszowi o tym, że Jezus został namaszczony Duchem Świętym, tak? I że to wszystko też jest udzielone i poganom, i innym ludziom. Więc całą tą sytuację, jakbyśmy się cofli trochę parę wersetów do tyłu, to znacie tą historię, kiedy siedzi na dachu Piotr i na tym dywanie tam z nieba są spuszczone różne zwierzęta i on twierdzi, że to są zwierzęta nieczyste, bo tak było w tamtych czasach i on się ich nie dotknie. A Pan Bóg mówi, nie mów, że to jest nieczyste, co ja oczyściłem, tak? A więc to w tym widzeniu później właśnie przychodzą ci sługi Korneliusza, tak? Korneliusza, który był, moi drodzy, jak wiemy, dowódcą wojsk rzymskich w tamtych czasach. Przychodzą do Piotra, by przyszedł do Korneliusza, by i oni mogli poznać prawdziwego Boga. On i jego rodzina, jego dom. Przychodzą dlatego, bo Korneliusz był dobrym człowiekiem i Bóg wysłuchał jego próśb. Miał właśnie widzenie anioła, który mu mówi, że w tamtym miejscu przybywa Piotr, idźcie po niego. Gdy Piotr przybył do domu setnika Korneliusza w Cezarei, przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby. Zobaczmy, Bóg naprawdę nie ma względu na osoby. Ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Więc to też jest jakby jakiś warunek, tak? Postępować sprawiedliwie. Bać się Boga. My dzisiaj chcemy być bogami. Każdy z nas chce być Bogiem na tym świecie. Z tą sprawiedliwością też jest różnie. Więc Bóg tutaj zachęca nas. Zachęca nas do tego, by żyć sprawiedliwie, by żyć z Bogiem, by wypełniać właśnie te przykazania Boże, by tych przykazań nie próbować sobie jakoś zmieniać. Więc zobaczmy, kochani, jak bardzo często teraz się słyszy w rozmowach z ludźmi, Że nawet nie ta sytuacja jakaś tam polityczna, czy jakby to nazwać, w kościele ich tam wkurza, czy postępowanie jakichś tam księży, czy takie inne sprawy, tylko oni się nie zgadzają wręcz z Panem Bogiem. I ja właśnie w rozmowach to często słyszę, ja się nie zgadzam z Panem Bogiem. Może nie we wszystkim, ale w niektórych rzeczach się z Panem Bogiem nie zgadzam. I jakie to są rzeczy, kochani? No to właśnie rzeczy, które jak sobie otworzymy dekalog 10 przykazań Bożych, to tam właśnie w tym jest. Jak bardzo często, <clears throat> moi drodzy, właśnie te różne religie, czy jakieś duchowe rzeczy, które z innych kultur pochodzą, my tym się zachłystamy, tym chcemy żyć. To nie jest temat <laughs> na to rozważanie do dzisiejszego słowa. A więc powróćmy do tego chrztu naszego. Niech ten chrzest nas umacnia. Niech ten chrzest nas prowadzi. Niech ten chrzest daje nam pokój. Chrzest, w którym zostaliśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, w którym zostaliśmy zanurzeni i jesteśmy dziedzicami, jesteśmy królami, królewnami w tym Królestwie Bożym, którym jest Bóg. A więc postępujmy i żyjmy, żyjmy jak dzieci Boże, prawdziwie jak dzieci Boże, a żyć i postępować w miłości, w takie jak Bóg od nas chce, to jest służba, służba innemu człowiekowi, służba żonie, mężowi, dzieciom, sąsiadom, innym ludziom. Służba. Służba w takim rozumieniu właśnie mamy mieć czas dla innego, dla naszych braci, naszych sióstr. I tego wam, moi drodzy, życzę, żebyśmy się pochylili właśnie nad chrztem, nad tym, co poprzez ten chrzest otrzymaliśmy, co otrzymujemy nadal, bo Bóg jest Bogiem obfitym i nie daje nam nigdy tyle, tylko nam daje tyle. Tylko my często tego nie widzimy. A więc dziękujemy Panu Bogu dzisiaj za to, że nas kiedyś rodzice zanieśli, czy dziadkowie do kościoła, byśmy zostali ochrzczeni. Dziękujemy za naszych rodziców, za naszych dziadków, za naszych ojców chrzestnych, nasze matki chrzestne. Dziękujemy za tych księży, którzy nas chrzcili, którzy udzielają sakramentów, którzy chrzczą dzisiaj.
Dziękujemy Bogu za każde dziecko ochrzczone, które dziś będzie ochrzczone, które w tym roku będzie ochrzczone. I prośmy też naszego tatę, by ci wszyscy ludzie, którzy nie chcą chrzcić swoich dzieci, którzy oddalają się od Pana Boga, mogli tak namacalnie dotknąć, poczuć, że są dziećmi Bożymi, że są dziećmi Bożymi, tak jak Korneliusz, który chciał przyjąć Ducha Świętego, chciał przyjąć Pana Jezusa jako Króla, Pana i Zbawiciela swojego życia, swojego domu. By tak ci bracia i siostry, których spotykam na swojej drodze życia, którzy nie są ochrzczeni, by tak chcieli przyjąć właśnie Jego jak Korneliusz. A poprzez co? Poprzez nasze świadectwo życia, poprzez naszą ewangelizację, poprzez nasze postępowanie, nasze uczynki. Tego życzę sobie i wam. I trzymajcie się. Dobrego, błogosławionego dnia. Do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Z Bogiem. Pa, hej.